Witam serdecznie. Jestem na Wzgórzach Trzebnickich. Widoczność jest jaka jest. Widok mamy na Bazylikę Świętej Jadwigi. Chciałbym, jestem tutaj w plenerze, trochę zdjęć porobić. Chciałbym przy okazji zaprezentować swoje aparaty otworkowe, które sam zrobiłem i wykonałem własnoręcznie. Pierwszy aparat, który zrobiłem własnoręcznie, jest to aparat yy, yy, na kasetę Polaroida. Zdjęcia są natychmiastowe, po tam półtorej, dwóch minut od naświetlenia. Wykonany jest całkowicie z drewna. Przysłonę yy, ma yy, sto osiemdziesiąt cztery, dziurkę zero dwadzieścia pięć, a ogniskową czterdzieści sześć milimetrów. Ze względu na długie czasy tych aparatów, aparat ma tylko migawkę czasu B. Nic się tu nie zepsuje, elektronika działa, wszystko działa. Nie ma nic, żeby czasami ostrości nie chce wyłapać czy coś. Ostrość przy takich aparatach to jest, głębia ostrości jest od zera do nieskończoności. Wszystko jest ostre, miękkie. Zdjęcia są po prostu yy, równo naświetlone. Jest to sam, sam aparat. To jest w sumie sam aparat, który ma ogniskową czterdzieści sześć milimetrów. Do tego dorobiłem osobno jeszcze tak zwany, ja wiem, ja to tak nazwałem, telekonwerter plus trzydzieści milimetrów, czyli w sumie można naświetlać sobie samym aparatem z kasetą, tylko daje to bardzo szeroki kąt dosyć, a do tego jak dołożę ten telekonwerter, to jest tak jak mniej więcej obliczyłem, razy jeden przecinek sześć podziałka, do tego dokładamy kasetę i już mamy obiektyw wydłużony. Daje to, jest to coś w formie teleobiektywu, takiego nie, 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 nie za długiego, małego. Następnym aparatem, który też samodzielnie wykonałem, jest drugi aparat na kasetę Polaroida, znaczy nie na kasetę Polaroida, na kasetę taką sześć na dziewięć, na film sto dwadzieścia <clears throat> szeroki, czy tam dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia już nie ma. Czyli wychodzi tutaj z tego tylko osiem klatek. Jest i poziomica, stopka do lampy błyskowej, czasami doświetlić portrety czy coś. I tu dodatkowo jest migawka I dodatkowo jest mocowanie do filtra, który można użyć, filtr żółty, czy tam jakikolwiek kto chce. Ja akurat miałem czterdzieści dziewięć filtry jeszcze ze starych czasów do praktyki. To tutaj zamocowałem mocowanie na filtr czterdzieści dziewięć, żółty przyciemnić niebo, czy coś takiego, nie? Jest to aparat o ogniskowej dziesięć i pół milimetra. dziesięć i pół milimetra, otworek jest zero przecinek cztery i przysłona dwieście siedemdziesiąt pięć. Taka jest. Obydwa aparaty, znaczy wszystkie aparaty, które robię, staram się, żeby miały też i mocowanie statywowe. Z jednej chociaż przynajmniej strony, nie? Jest to wykonane całkowicie z drewna. Nic się tutaj też nie zepsuje. Mocowanie takie mam akurat, żeby się kaseta nie wysuwała, bo to czasami trzeba wyciągnąć. Tu wygląda tak w środku. Kasetę nasuwam, szyny, prowadnica jest, nasuwam kasetę na całość, zabezpieczam i do dzieła. Kolejnym trzecim aparatem jest aparat na kasety, na kasety dziewięć na dwanaście. Duży, wielki format. Jest to ogniskowa też około pięćdziesiąt milimetrów. Przysłona w tym wypadku jest dwieście. Otworek zero przecinek trzy milimetra czy zero przecinek dwadzieścia pięć, bo już nawet nie pamiętam też dokładnie. No, ważna jest przysłona, jaka jest, jaką się dysponuje. Jest to zabezpieczenie, żeby kaseta nie wyleciała, żeby można było swobodnie, akurat tu filmu nie mam, wysunąć, wsadzić, zabezpieczyć po wywołaniu, po naświetleniu, obrócić następną. Też mam mocowanie na statyw. Migawka jest taka. Zrobiony z takiej skrzyneczki, kasetki jakieś na jakieś drobiazgi. Dorobione plecy i wszystko. I tak to wygląda. Oczywiście pierwszym moim aparatem otworkowym był aparat Smiena, przerobiona Smiena.
Przerobiona smiena. Za namową kolegi Damiana z Zabrza podpowiedział mi, jak to zrobić. Wykręciłem obiektyw. Z początku miałem otworek zero dwadzieścia pięć, czyli odległość też ogniskowa czterdzieści pięć milimetrów, ale dałem głębiej otworek zero dwadzieścia i ogniskową mam trzydzieści milimetrów, tym, że szerszy kąt bierze. Jest to na mały obrazek. Jest o tyle dobry, że można sobie wiele ekspozycji, bo to jest ta smienka osiem M, czyli można sobie naświetlić dwie klatki na dwa razy na jednej klatce, bawiąc się, czy tam eksperymentując z różnymi naświetleniami. Ma dobre przewijanie filmu, jak to aparat jest normalnie w pełni sprawny, przerobiony. W zasadzie obiektyw mogę w każdej chwili wkręcić i też robić nim zdjęcia, no ale to już tym mało się robi. O dalszych moich konstrukcjach, które mam jeszcze w planie i w głowie do, do zrobienia, to w następnych odcinkach mojego filmu, które się z Wami podzielę. Życzę dobrej zabawy, konstrukcji i konstruowaniu i, i, i naświetlaniu zdjęć i bawieniu się fotografią otworkową. Dziękuję.